Dzień dobry kochani, zgodnie z obietnicą zaczynam opowieści o zdjęciach, które zechcieliście kupić w moremiafrica.boutique.pl. I pierwsze zdjęcie, które chciałabym Wam pokazać, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to jest zdjęcie dwóch gepardów. To jest zdjęcie, które zrobiłam 20 lat temu, kiedy pracowałam w ośrodku rozrodu lwów w jednym z prywatnych rezerwatów położonym w okolicach Parku Narodowego Krugera w Republice Południowej Afryki. W tych rezerwatach okalających, a jest ich kilkaset okalających Park Narodowy Krugera, goście przyjeżdżają oglądać Wielką Piątkę Afrykańską. To jest 5 zwierząt najtrudniejszych do upolowania, najgroźniejszych dla myśliwych. 100 lat temu tak zwani wielcy biali myśliwi polowali na te zwierzęta namiętnie. Współcześnie niestety też polowania są realizowane głównie na południu Afryki. I w skład Wielkiej Piątki wchodzi słoń, nosorożec, bawół i dwa koty, lew i lampart. W skład Wielkiej Piątki nie wchodzi gepard. Dlaczego? Na moich wyprawach, kiedy porównuję geparda i lamparta, zawsze o lamparcie mówię zapaśnik. Natomiast patrząc na geparda, myślę 17-letnia modelka. Smukłe ciało, długie nogi, wysunięta szyja, mała główka, zgrabny, bardzo zgrabny kot. Charakterystyczne dla niego są łezki, które możecie tutaj u tej pary zobaczyć. Ciemne łezki spływające z kącika oka aż na dół pyszczka. Jest natomiast pytanie, zasadnicze pytanie, czy gepard na pewno jest kotem? Jestem pewna, że większość z Was w domu ma koty. I kiedy patrzycie na ich łapki, to widzicie, że one są zwinięte, a pazury są wysuwane tylko wtedy, kiedy trzeba podrapać, zaczepić, rozdrapać. Nasze koty mają schowane pazury na co dzień. Gepardy natomiast mają na stałe wysunięte pazury do przodu, tak jak psy. W związku z tym, mimo wyglądu, pięknej jasnej sierści, centek, zachowań kocich, cały czas środowisko naukowców i przewodników ma wątpliwości, czy ten jedyny przedstawiciel tego gatunku jest na pewno kotem.
Przyjmijmy na dzisiaj, że jest. I to, co chciałabym Wam powiedzieć o gepardzie, to to, że nie jest zagrożony wyginięciem w Afryce, z wyjątkiem jednego obszaru, a jest tym obszarem Namibia, mój ciepły kraj, o którym już wspominałam. Otóż otwarte tereny Namibii w większej części pozapustynnej porośnięte są gęstym buszem. On nie jest wysoki, ale jest gęsty. I z poziomu patrzenia naszego geparda nie jest możliwym zobaczyć gdzieś w oddali antylopkę. Na moich wyprawach ja zawsze uczę gości myśleć o tym, co je zwierzę, na które patrzymy i co jest dla niego zagrożeniem. Nasz gepard idzie na małą antylopkę. To może być na południu Afryki impala, to może być springbok, to może być na wschodzie też mała impala albo gazela Thompsona. Gepard natomiast nie ma szans w starciu z lampartem, z lwem i z człowiekiem. W Namibii, o której wspominam, kilkadziesiąt lat temu pojawiła się wspaniała kobieta, Amerykanka, dr Laurie Marker, która założyła fundację Cheetah Conservation Fund. Otóż ona od tych kilkudziesięciu lat, poza badaniami genetycznymi dotyczącymi populacji gepardów namibijskich, zajmuje się ratowaniem małych gepardów. Duże gepardy, mając naturalną barierę w postaci krzaków między sobą a potencjalnym jedzeniem, decydują się iść w stronę ludzkich farm. Tam są kuski, tam są owieczki, tam jest drób. W związku z tym farmerzy bezwzględnie je wybijają. Dr Marker stworzyła cały system wspierania farmerów, aby nie zabijali tych gepardów, a jeżeli już to zrobią, to jeżeli jest to samica i miała młode, żeby małe gepardy były dostarczane do fundacji. Ona hoduje również psy pasterskie, które rozdaje tym farmerom po to, żeby mogli chronić swoje stada. Te psy odganiają gepardy. A również ma zespół ludzi, który wycina ten busz i z tych krzaków są produkowane kostki opałowe. Muszę Wam powiedzieć, że kilka lat temu nawet widziałam w jednej polskiej sieci supermarketów właśnie te kostki produkowane przez dr Marker.
Gepardy są delikatne, w związku z tym łatwo je przystosować do życia w domu i to się działo w przeszłości na arabskich dworach i to się dzieje współcześnie niestety, czy też właśnie w Arabii, czy w Stanach Zjednoczonych. I jeżeli byście mnie zobaczyli wkurzoną na sawanie, to, a goście niektórzy mnie taką widzieli, to wtedy, kiedy widzę, jak na jakimś obszarze, gdzie można jeździć offroadowo, delikatnie mówiąc nierozsądny dla mnie pseudoprzewodnik siedzi na ogonie takiego polującego geparda. I ja wtedy dostaję szału, ponieważ wiem, że ten gepard po pierwsze prawdopodobnie nie dopadnie swojej ofiary. Po drugie, jeżeli to jest samica, będzie miała stres, może nie zajść w ciążę, może nie donosić ciąży. No i działam wtedy niezwykle energicznie. Na koniec tego nagrania chciałabym, żebyśmy pomyśleli o gepardzie jako najszybszym zwierzaku świata. Wszyscy wiemy, że jest najszybszy, że może osiągnąć 120 km na godzinę w kilkanaście sekund. A ja za każdym razem, będąc w Serengeti, czy na obszarze Ngorongoro, otwartego obszaru Ngorongoro, patrzę na te antylopy, na gazele Thompsona, które zmykają przed gepardami, ratują sobie życie. I myślę, czy na pewno gepard jest najszybszym ssakiem na sawanie. Zostawiam Was z tą myślą. Życzę Wam wspaniałego weekendu. Odpoczywajcie. Zapraszam moremiafricaboutique.pl. Wybierzcie swoje zdjęcie. Mamy już komplety zdjęć, bo takie były życzenia gości. Po 3 zdjęcia. Kolekcja Wielka Piątka również się pojawiła. Czy za chwilę pojawi, ale już można zamawiać na stronie. Wszystkie zdjęcia, dopóki jestem w Polsce, są przeze mnie podpisywane osobiście. Niektórzy z Was zażyczyli sobie osobiste dedykacje, niektórzy zażyczyli sobie krótkie opisy zdjęć. Też to realizujemy, bo bardzo chcę, żeby część mojej Afryki znalazła się w Waszym domu, żebyście o niej marzyli, żebyście planowali ze mną wyprawy. www.moremiafricaboutique.pl. Wszystkiego dobrego, wspaniałego weekendu i do usłyszenia następnym razem.